Rzeźba Jelonek znajduje się na ulicy pierwszego Maja przed domem numer czternaście przy skrzyżowaniu z ulicą Piłsudskiego. Jest to rzeźba małego jelonka spoglądającego w lewo, ustawionego na pochyłej skale granitowej. Autorem rzeźby jest Lewan Mantidze. Rzeźba Jelonka powstała z inicjatywy jeleniogórskich Rotarian i ma symbolizować miasto Jelenią Górę. Jej odsłonięcie miało miejsce dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące ósmego roku. Rzeźba była darem dla miasta na jego jubileusz legendarnego dziewięćsetlecia. Zrodził się wówczas pomysł, aby zapoczątkowała ona cykl innych rzeźb wyobrażających jelonki ustawionych w różnych częściach Jeleniej Góry. Jednym z głównych inicjatorów przedsięwzięcia oraz osób, które je w dużej mierze sfinansowały, był Ryszard Dzięciołowski.